Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam taką informację, iż zdobyłem 5 kluczy do gry Heroes of the Storm. Trzeba byłoby je jakoś rozdać wśród widzów i zastanawiałem się właśnie, jak to zrobić i wpadłem na pomysł, że może zrobimy taki mini konkursik. Niestety nie mam tych kluczy tyle co niektórzy youtuberzy, bo oni mieli po 100, po 200 bodajże tych kluczy do rozdania. No ale kanał jest świeżutki, ja nie mam takich kontaktów jeszcze jak oni, niestety, no to musicie mi wybaczyć. Także te 5 kluczy rozdamy sobie wśród widzów, czyli jeśli jeszcze ktoś nie jest widzem, no to zapraszam jak najbardziej do subskrypcji kanału. Następnie chciałbym też Was prosić o udostępnienie na Facebooku informacji o tym konkursie, tak żeby to się też troszkę rozeszło. No i pod tym filmikiem na YouTubie napisać jakiś komentarz. Myślałem właśnie, co byśmy tutaj mogli napisać i prosiłbym Was, żebyście napisali, która postać z gier Blizzarda najbardziej Wam się podoba i dlaczego. I teraz tak, osoby, które będą miały najwięcej rączek w górę pod swoim komentarzem, to tak sobie pomyślałem, trzy takie pierwsze osoby, trzy osoby, które będą miały najwięcej łapek w górę, dostaną klucz, a dwie wybiorę po prostu sam za komentarz, który mi się spodoba. I w ten sposób te 5 kluczy rozdamy. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do wzięcia udziału i później po rozdaniu oczywiście mam nadzieję, że będziecie chcieli razem pograć. Nie jest to jakieś obligatoryjne i wymuszane na Was, że trzeba będzie później razem grać, broń Boże, ale wszystkich chętnych zapraszam. Wyślemy od razu zaproszenia sobie tutaj, żeby mieć, może uda nam się stworzyć fajną grupę, którą będziemy grać bardziej regularnie, bo powiem Wam, że Heroes of the Storm jest grą świetną, bardzo wciągającą. Ostatnio bardzo dużo czasu poświęcam właśnie tej grze i muszę Wam powiedzieć, że nie ma nic gorszego niż trafienie na drużynę, która każdy sobie rzepkę skrobie, jak to się mówi, każdy w swoją stronę i wtedy no nie ma szans, kiedy przeciwnik idzie grupą pięcioosobową, a spotyka dwie albo pojedynczą osobę z naszej drużyny, no to jest pozamiatane. I fajnie by było właśnie stworzyć taką grupę, którą można by było czasami pograć, ponagrywać jakieś gameplaye fajne, z kontaktem jeszcze przez TeamSpeaka najlepiej, to już w ogóle byłoby super, z taką komunikacją na pewno by się grało dużo wygodniej. Dlatego no zobaczymy, jeżeli będą osoby chętne, które te klucze dostaną, to bardzo chętnie zaproszę i chętnie pogram wspólnie z nimi.
W takim razie jeszcze raz zapraszam do wzięcia udziału i do usłyszenia, do zobaczenia. A, jeszcze jedna sprawa. Klucze rozdamy w niedzielę wieczorem, myślę około 20, 21. Jeszcze ewentualnie napiszę na Facebooku dokładną godzinę. Wtedy sprawdzimy, policzymy łapki i te osoby, które będą miały w tym czasie najwięcej łapek w górę, dostaną klucz jeszcze w niedzielę wieczorem. To będzie, żeby była pewność, dzisiaj mamy piątek 13, to będzie 15 marca. Czyli reasumując, trzeba być subskrybentem, udostępnić link na Facebooku o konkursie i napisać komentarz. To są takie wymagania, które jak spełnicie, zostaniecie wylosowani i to otrzymacie wtedy klucz. W takim razie dziękuję za uwagę, zapraszam do tego mini konkursu i do widzenia, do usłyszenia. Hej!